No i teraz przechodzimy do zadań, w których będziemy liczyć i uwzględniać masę molową. Zaczynamy od bardzo prostego przeliczenia. Pytanie jest, ile moli tlenu jest w jednym molu węglanu wapnia. Tu widzimy wzór węglanu wapnia CaCO3. No i oczywiście w jednym molu tego CaCO3 są 3 mole tlenu. Teraz pytają nas, ile gramów tlenu jest w jednym molu węglanu wapnia. Skoro wiemy, że w jednym molu węglanu wapnia CaCO3 są 3 mole tlenu, no to możemy od razu zobaczyć, ile takie 3 mole tlenu ważą i uzyskamy liczbę gramów tlenu. Bo skoro 1 mol tlenu waży 16 gramów, no to 3 mole tlenu ważą jakieś x, no i z prostej proporcji widzimy, że będzie to 48 gramów. Więc możemy zapisać, czy 1 mol CaCO3 zawiera tak naprawdę 48 gramów tlenu. Więc w jednym molu CaCO3 jest 48 gramów tlenu i to jest odpowiedź na nasze pytanie. Kolejne zadanie, w ilu molach węglanu wapnia jest 96 gramów tlenu? Więc piszemy sobie to, co wiemy, że 1 mol CaCO3 zawiera 3 mole tlenu. Tu będzie relacja mole węglanu wapnia gramy tlenu, więc możemy od razu te 3 mole tlenu zamienić, tak jak w poprzednim zadaniu, na gramy, bo 1 mol tlenu to 16 gramów, czyli 3 mole tlenu to jakieś x. No i to x to jest 48 gramów. Przygotowujemy sobie proporcję, w której będzie relacja mole węglanu wapnia gramy tlenu. Czyli to, co wiemy, 1 mol węglanu wapnia zawiera 48 gramów tlenu, bo to są nic innego jak 3 mole. No to się pytamy, ile tych moli węglanu wapnia musimy wziąć, tak, żeby tam było 96 gramów tlenu. Czyli ustawiliśmy sobie proporcję i wyliczamy nasz x. X równa się 96 razy 1 przez 48, czyli nam wychodzi, że to jest 2 mole CaCO3. Czyli w 2 molach CaCO3 będzie 96 gramów tlenu. A proporcja podstawowa, czyli ta oparta na tym, co wiemy, którą ustawiliśmy, to była relacja moli CaCO3 do gramów tlenu, bo wiemy, że 1 mol CaCO3 zawiera 48 gramów tlenu. I później mogliśmy sobie tą w zadaniu podaną ilość gramów tlenu ustawić i odnieść do jakiejś szukanej liczby moli węglanu wapnia.
Teraz mamy <clears throat> inne zadanie. W ilu gramach węglanu wapnia jest 9 moli tlenu? No więc rozpisujemy sobie to, co wiemy. 1 mol węglanu wapnia, jakbyśmy sobie policzyli masę molową, no to wapń 40 gram na mol, węgiel 12 gram na mol, tlen 16 gram na mol, są 3 tleny, więc będzie 48. Więc byśmy wyliczyli, że masa molowa CaCO3 to jest 100 gramów na mol, czyli 1 mol waży 100 gramów. Wiemy też, że 1 mol CaCO3 zawiera 3 mole tlenu. W tej proporcji mamy odnieść mole tlenu do gramów węglanu wapnia. Więc piszemy to, co wiemy. 1 mol CaCO3, czyli 100 gramów, czyli 100 gramów węglanu wapnia zawiera 3 mole tlenu. Więc pytamy się, ile trzeba wziąć gramów węglanu wapnia, żeby tam się znalazło 9 moli tlenu. No i liczymy sobie nasz x. X to się równa 9 razy 100 przez 3. I wychodzi nam, że trzeba wziąć 300 gramów CaCO3, żeby tam znalazło się 9 moli tlenu. To jest odpowiedź na nasze zadanie. I teraz zwracam uwagę, że należało ustawić tą proporcję podstawową na gramy węglanu wapnia i mole tlenu. I zawsze ta pierwsza relacja to jest to, co dokładnie wiemy, czyli że 100 gramów CaCO3, czyli 1 mol, zawiera 3 mole tlenu. Czyli to jest to, co wiemy. Gramy węglanu wapnia, mole tlenu. A potem ustawiamy te mole tlenu, które się pytają w zadaniu i patrzymy, ile trzeba wziąć gramów węglanu wapnia, żeby taka ilość moli się tam znalazła. No i kolejne zadanie, wszystkie są o węglanie wapnia, żeby sobie ten schemat oswoić, czyli w ilu gramach węglanu wapnia jest 144 gramy tlenu. Czyli teraz jest relacja gramy-gramy. No i piszemy, co wiemy. 1 mol CaCO3 waży 100 gramów, bo masa molowa CaCO3 to jest 100 gramów na mol. Wiemy to stąd, że przeliczyliśmy wapń 40, węgiel 12, tlen 16 razy 3, czyli 48. Wiemy też, że 1 mol CaCO3 zawiera 3 mole tlenu i też wiemy, że 1 mol CaCO3 zawiera 48 gramów tlenu, bo te 3 mole tlenu to jest 48 gramów. No i ustawiamy pierwszą proporcję, to co wiemy, to co jest zawsze prawdą, czyli że 100 gramów CaCO3, czyli ten 1 mol CaCO3 zawiera 48 gramów tlenu, no bo to są 3 mole tlenu, tak? 3 razy 16. Więc bierzemy naszą podaną w zadaniu ilość gramów tlenu i odnosimy do jakiejś wielkości x, w której ta ilość węglanu wapnia, w której ta ilość gramów tlenu się znajduje.
No i bierzemy sobie, że x z proporcji to jest 144 razy 100 dzielone przez 48 i nam tutaj wyjdzie 300. Czyli odpowiedź jest taka, że w 300 gramach CaCO3 jest 144 gramy tlenu. Patrzyliśmy w zadaniu, że mamy odnieść gramy do gramów i pierwszą proporcję taką właśnie ustawiliśmy. To, co jest wiadomo. 100 gramów CaCO3, czy 1 mol, zawiera 48 gramów tlenu, czyli 3 mole. I potem podstawiliśmy sobie nasze gramy z zadania. No i kolejne zadanie, ile moli tlenu zawiera 300 gramów węglanu wapnia. Znów sobie piszemy to, co wiemy, czyli 1 mol węglanu wapnia to waży 100 gramów i 1 mol węglanu wapnia zawiera 3 mole tlenu. Ustawiamy proporcję. Teraz mamy mole tlenu w relacji do gramów węglanu wapnia, więc pierwsze to, co wiemy, czyli 100 gramów węglanu wapnia, bo to 1 mol, zawiera 3 mole tlenu. No i podstawiamy sobie naszą ilość z zadania do proporcji węglanu wapnia, czyli 300 gramów. No i pytanie, ile tutaj będzie moli tlenu. Wyliczamy x, to jest 300 razy 3 dzielone przez 100 i wychodzi nam, że te nasze 300 gramów CaCO3 będzie zawierać 9 moli tlenu. Podsumowując, zadanie było w relacji mole tlenu do gramu węglanu wapnia i pierwsza proporcja to było pokazanie tego, co wiemy, czyli że 100 gramów węglanu wapnia zawiera 3 mole tlenu, a później podstawiliśmy podaną w zadaniu ilość gramów węglanu wapnia, szukając ilości moli tlenu.